Cześć, witam Was w materiale, który na pewno Wam się spodoba i jeżeli to się dzisiaj sprawdzi i potwierdzi, to naprawdę uwierzcie mi, runie pewien, runą pewne po prostu zasady, które wcześniej były ustalone. O, jeżeli to, co dzisiaj Wam pokażę, się sprawdzi, to znaczy, że super magiczna skrzynia, legendarna skrzynia i epicka skrzynia jednak nie są losowe i da się znaleźć je w kolejce. Jest pewna strona, na której można e, sprawdzać sobie statystyki graczy oraz, oraz kolejkę, w którym momencie jesteśmy. I powiem Wam szczerze, że y, na tą chwilę y, to, co tam na tej stronie jest, to się sprawdza. I zaraz sprawdzimy do końca, czy to się sprawdza. Już Wam pokazuję. Zobaczcie. Adres tej strony to jest stat royale kropka com. Będziecie mieli link w opisie. Jestem w tej chwili, według mojej aplikacji, której śledzę skrzynię, tak, zgadza się, mam mieć następną Silver i potem Giant, y, Giant, Giant Chesta. Ale zobaczcie, co mam po Giant Chestie. Mam super magiczną. Jeżeli to się sprawdzi, że będzie super magiczna po Giant Chestie, to znaczy, że mamy sposób na sprawdzenie, mm, kiedy nam wpadnie super magiczna, legendarna epicka. Zobaczcie tutaj, tak samo za czterdzieści skrzyń będę miał legendary chest, za sto siedemdziesiąt osiem będę miał epicką. I tutaj też widać moje walki. trzydzieści siedem godzin temu, siedem godzin temu można sprawdzać wszystkie walki i te powiem wam, że te walki się sprawdzają. Co do tych walk jest stuprocentowe pewność, że jest to samo. Więc jeżeli ta kolejka tutaj, co widzicie, się sprawdzi za chwilę, którą będę sprawdzał na odcinku, to znaczy, że możemy określić, kiedy nam wpadnie super magiczna, legendarna i epicka. Jest ta strona powiązana prawdopodobnie właśnie z serwerem, yy, wykorzystuje serwery Clash Royale, nie wiem na jakiej zasadzie to wszystko jest, gdzieś jest na pewno na serwerze zapisywane i tej stronie to się udało. Nie wiem, czy to jest ze współpracy z Supercellem, czy ktoś zrobił własny projekt, ale to tylko dowodzi, że jednak super magiczna, legendary chest i Epic, Epic Chest nie są losowe. Są ustalone na pewien cykl, powiedzmy jedna na pięćset czy jedna na tysiąc, ale można określić, kiedy wypadnie, że mamy je przypisane w naszej kolejce, że da się to sprawdzić. Za chwilę się okaże. Jak widzicie, mam przygotowane sloty. Otworzę sobie jeszcze tą y, Gold Chesta, żeby zwolnić, bo ma być Silver i Giant Chest, więc za chwilę się widzimy. Mam nadzieję, że będzie Giant Chest i Silver, a potem będzie super magiczna. Zobaczcie, tak wygląda moja kolejka i zaraz po tym wszystkim Wam sprawdzę, jak to sprawdzić do końca. Jak na tym adresie wejść, co wpisać, żeby Was znalazło. Dobra, to się za chwilę widzimy.
I jak widzicie, mam Giant Chesta, dwie walki były w przyspieszonym tempie. Sprawdza się na pewno ta kolejka, jeżeli chodzi o te dwie kole-, yy, skrzynki, co miały być. Dobra, mam Giant Chesta, czyli się to sprawdziło. No jest elegancko. Teraz się przełączmy na tą stronę i zobaczcie, odświeżę sobie ją. Powinno być, że następna będzie super magiczna. No jeszcze nie mam uaktualnionego. Dobra, ta strona jeszcze nie jest uaktualniona. Yy, trzeba będzie czekać na to, ale następna ma być super magiczna. Trzymajcie kciuki. Jeżeli się to sprawdzi, jeżeli teraz mi wypadnie super magiczna, to znaczy, że mamy sposób na sprawdzenie, kiedy nam wpadają skrzynki. I po tym, po tej walce, która mi w-, w-, będzie wygrana, bo mogę przegrać, sprawdzimy, sprawdzimy to. No wszystko wam wytłumaczę zaraz, co i jak, yy, na tej stronie zrobić od podstaw. Dokładny adres będzie w opisie. Strona się nie odświeża, właśnie sprawdzam. Dobra, a ja przechodzę do rozgrywki o super magiczną. I jak widzicie, sprawdziła się, jest super magiczna, jest super magiczna w tym miejscu, co miała być. Czyli, zobaczcie, jest, jest super magiczna, miała być, jest super magiczna. Sprawdza się, ciekawe ile razy jeszcze to powtórzę. Uff, ale uwierzcie mi się, tak zestresowałem przed walkami, żeby tą skrzynię zdobyć. Przegrałem masę walk, masę walk, jeszcze na komputerze, na którym nie umiem walczyć. Ale dla was, żebyście to widzieli, tą walkę, jest super magiczna. Jest super magiczna w miejscu, gdzie miała być, czyli ta strona mówi prawdę. Ta strona potwierdza, że w tym miejscu miała być super magiczna i jest. Dobra. Ale zaraz wam wytłumaczę, jak to wygląda. Już wam mówię. Macie główną stronę stat royale kropka com. Będziecie mieli link w opisie. Tutaj u góry macie player tag w prawym górnym rogu. Ja sobie przełączę, skopiuję mój player tag, żeby wam pokazać to dokładnie. Wpisujecie go tutaj z hashtagiem, wasz hashtag waszego konta.
I wciskacie OK. Czasami trzeba poczekać, ponieważ serwery są przeciążone i trzeba oczekiwać na połączenie, na update waszej bazy, waszego konta. Ale jak widzicie, jest, to działa. Można sprawdzić wasze ostatnie walki, tylko mówię, to było gdzieś update ostatni mojego profilu godzinę temu. To nie jest na bieżąco. Musicie co jakiś czas tam zaglądać. Ja sobie odświeżę znowu, czy to działa. Ale jest, miała być super magiczna i jest super magiczna w tym miejscu, co miała być. Jak widzicie, był Giant Chest, jest magiczna, czyli to się wszystko sprawdza. Możecie sprawdzać każdego gracza, możecie sprawdzać siebie. No wszystko możecie sprawdzać. Ile walk, jakie walki, jakimi dekami, możecie nas podglądać, możecie siebie podglądać, macie kolejki. Za, teraz miałem trzy skrzynie, Silver, Giant Chest i super magiczną, czyli za trzydzieści siedem mam Legendary Chest. Do usłyszenia. Czekam na wasze komentarze.